Witajcie, z tej strony Gelu, witam was Heroes of Might and Magic trzy, dzisiaj zagramy kolejną mapę. No, weźmy kolesia z goldem. I na normalnym poziomie, bo na trudny nie damy rady. Trochę słabo bohater jeszcze jest. No i postawmy elfy. Ulepszmy elfa. No, teraz na spokojnie pójdziemy do środę, na normalnym poziomie. Bo to trochę wstyd. No ale jak piętnasty poziom bije, to sądzę, że damy radę do wtedy już. No tak, także, więc gra nie jest taka prosta, jak się wydaje. Była prosta, bo miałem dobrego bohatera, no ale już teraz coraz słabszy się robi. Im wyższy poziom. Postawmy elfa. Pięknie. O, wampiry to już coraz, coraz trudniej się zaczyna. Bo tego demlisza to też jeszcze będzie ciężej. Idzie pięknie to nam, pięknie. No, postawmy kolejnego elfa. Nie, na normalnym poziomie też dużo mniej życia mają, prościej jest. A też dużo mniej doświadczenia będzie, no ale trudno. Podbiję poziom i tu jeszcze wrócę, żeby przejść na maksa. Dopiero prawdziwe wyzwanie to zaczyna się na końcu. Jak już skończymy wszystkie mapy. To już dużo więcej fal. No i gra się dopóki praktycznie się, praktycznie się nie przegra. No ale jak wyrobimy te artefakty, będzie więcej golda, będzie większe obrażenia, więcej zaklęć, to będzie fajnie. No po coś, po coś to jest. Twórca jakoś musi zarabiać, nie zrobić tak, że bez problemu, o, bez artefaktu grę przejdziemy. No to, bo to byłoby to już niezbyt fajne, tak?
Hmm, postawmy kolejnego elfa. Go zaraz ulepszmy. Jest ok. No, sądzę, że teraz damy radę. Tylko postawimy jeszcze jednego drzewca tu na górze. Bo to zawsze spowalnia. Jest. No właśnie, już trochę ich dużo idzie, trzeba uważać. Postawmy kolejnego drzewca. No właśnie, te lisze są najgorsze. Mm, nie, nic nie stawiajmy na razie. Chociaż nie, może postawmy kolejnego drzewca. No i kolejnego elfa. Pięknie, stoi. Elf. Puszka Pandory, bierzmy, bierzmy, bierzmy. Myszka gdzie jest? trzysta golda plus. No, drzewce postawmy. No i kolejnego drzewca. Będą same drzewce. A, spowolnijmy, spowolnijmy. Mina. I kula ognia. Yy, postawmy elfa. Ulepszmy. Zabij wiedźmę! Uff, udało się. Zabij lisza! Wbrew pozorom normalny poziom, ale tych drzewcy to jednak to był zły pomysł. Byśmy prawie nie dali rady, no ale się udało. No to póki co dziękuję wam za obejrzenie. Proszę o subskrypcję, łapki w górę i zapraszam was ponownie. Cześć!